Witaj. Zapraszam Cię dzisiaj na medytację Korzenie i Skrzydła, która doskonale oddaje energię retrogradacji Urana w Byku. Połączenie ziemi, stabilności, bezpieczeństwa i ciała oraz powietrza, wolności, zmiany i przebudzenia. Medytacja Korzenie i Skrzydła jest piękna na czas retrogradacji Urana w Byku, ponieważ mówi nam o energii przebudzenia, która nie burzy, lecz uwalnia. Tak więc przygotuj się. Usiądź lub połóż wygodnie. Zamknij oczy. Weź kilka głębokich wdechów. Niech powietrze powoli napełnia Twoje ciało i z każdym wydechem usuwa napięcie, które już nie jest Ci potrzebne. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Poczuj, jak ciało mięknie. Poczuj ciężar. Nie jak coś, co przytłacza, ale jak kotwicę, która łączy cię z Matką Ziemią. Wyobraź sobie, że z twoich stóp i podstaw kręgosłupa zaczynają wyrastać korzenie. Są mocne, ciepłe, żywe. Schodzą głęboko w ziemię, w ciemność, w ciszę, w spokój. Każdy oddech wciąga cię głębiej w to połączenie. Ziemia cię przyjmuje. Ziemia oddycha z tobą. Poczuj, że jesteś bezpieczna. Nie musisz niczego udowadniać. Nie musisz niczego na siłę. Poczuj, że jesteś tu bezpieczna. Nie musisz się trzymać na siłę. Ziemia trzyma ciebie. Teraz powiedz w myślach. Z ufnością zakorzeniam się w tym, co trwałe i prawdziwe. Moje korzenie są moją siłą. Pozwól, by z Twoich korzeni zaczęła płynąć energia. Gęsta, ciepła, złotozielona. Wpływa przez stopy, łydki, uda, biodra, aż do serca. Z każdym oddechem czujesz się stabilniej, spokojniej, pełniej.
Teraz weź głęboki wdech i przenieś swoją uwagę na górną część ciała. Ramiona, barki, serce, głowa. Poczuj delikatne mrowienie. Z Twoich pleców, tu, gdzie czasem czujesz napięcie, zaczynają wyrastać skrzydła. Lekkie, jasne, eteryczne. Nie z piór, lecz ze światła. Przy każdym oddechu unoszą się wyżej i wyżej. Nie po to, by uciec do ziemi, ale by spojrzeć z innej perspektywy. Poczuj wolność, poczuj oddech przestrzeni. Powiedz w myślach. Moje skrzydła są moją prawdą. Jestem wolna, gdy jestem sobą. Pozwól, by energia serca, połączona z mocą korzeni, rozlała się po całym ciele. Ziemia i niebo spotykają się w Tobie. Korzenie i skrzydła są jednym ruchem, oddechem wszechświata. Teraz zobacz siebie pośród przestrzeni. Stoisz stabilnie, pewnie. Twoje stopy tkwią w ziemi, a twoje skrzydła muskają niebo. Nad tobą świeci iskrzące światło Urana. Błękitne, elektryczne, przebudzające. Nie burzy, ale budzi. Oświetla to, co wymaga zmiany, nie zabierając ci poczucia bezpieczeństwa. Ziemia pod tobą, byk, mówi tobie: trwaj, ufaj, bądź. Uran ponad tobą mówi: otwórz się, odważ się, ewoluuj. Wdech zakończenia, wydech wolność, wdech stabilność, wydech przebudzenie. Poczuj słowa w ciele. Możesz powtórzyć je na głos albo w myślach. Moje korzenie są silne, moje skrzydła są wolne. Nie boję się zmian, bo wiem, kim jestem. Zmieniam się, nie tracąc gruntu pod stopami.
Pozostań chwilę w ciszy. Oddychaj. Niech Twoje serce pulsuje między ziemią a niebem. Poczuj gotowość. Powoli wróć. Porusz palcami, otwórz oczy. Zachowaj w sobie tę równowagę między korzeniami a skrzydłami. A na koniec pozwól, że podzielę się z Tobą afirmacją. Pozwalam zmianom płynąć przez moje życie łagodnie i świadomie. Każde przebudzenie prowadzi mnie do większej autentyczności. Dziękuję, dziękuję, dziękuję.